Idźmy na referendum, zmieniajmy Warszawę.
Przed kamerą Blogpressu gościmy profesora Zdzisława Krasnodębskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy idzie pan na referendum?
Tak, tak. Nawet ja nie zawsze jestem w Warszawie, czasami przebywam gdzie indziej, ale 13 zamierzam tutaj być, tak jak zresztą na wszystkich wyborach, i zamierzam właśnie głosować w tym referendum.
Kluczowa jest frekwencja. Jak można zachęcić warszawiaków do uczestniczenia w referendum?
No ja się staram, nawet dzisiaj miałem taką ciekawą rozmowę z panem, który powiedział, że nie idzie na referendum, a ja go starałem się zachęcić w ten sposób, że mówiłem, że no to jest mechanizm demokratyczny. Zresztą już widać, jak ożywczo podziałał na panią prezydent Warszawy, która nagle szukała kontaktu z mieszkańcami, pokazywała swoje osiągnięcia. Bo też ten pan mówił, a po co zmieniać, a po co, a ci już są nauczeni, a może lepiej, żeby tak zostało, jak jest. No i ja mówię, no właśnie, ten system, który nazywamy demokracją, polega na tym, że zmieniamy władzę w regularny sposób, prawda? A tutaj mamy jeszcze jest tak, że pomyślano o takim mechanizmie demokracji bezpośredniej, że obywatele mogą w pewnych sytuacjach, kiedy są niezadowoleni z swojej władzy, właśnie w referendum odwołać kogoś, prawda, z władz samorządowych. I to jest oczywiście wielka zdobycz tego systemu demokratycznego. No ja myślę, że przede wszystkim są niespełnione obietnice, które zostały zrealizowane, brak nadzoru. Ja myślę, że jednak no, chyba najbardziej warszawiaków zirytowała ta taka arogancja i poczucie, że ta władza już jest dana jakby raz na zawsze, że tutaj, to zresztą się przejawia w ogóle w polityce kraju, takie jakieś, <clears throat> powiedziałem, lekceważenie dla obywateli, dla ich nieliczenie się z ich nastrojami, z ich wygodą. Wiadomo, że na przykład, no, ja muszę powiedzieć, że jak tu przyjeżdżam do Warszawy samochodem, jeżdżę, no to nigdy, <laughs> nigdy nie wiem, <laughs> gdzie dojadę, bo się nagle okazuje, że coś jest zamknięte. No jest to jakiś jeden wielki koszmar komunikacyjny. Jak wiadomo, nawet metro było przez pewien czas podzielone i to trwało niesamowicie. Ta jedyna jedna linia metra. Wiele inwestycji, no, które są za drogie, a poza tym, jak wiadomo, most północny, który Jakoś to przerasta tutaj możliwości, żeby ułożyć tak asfalt, żeby był trwały. Rozrost kadry urzędniczej. No i różne inne. Ja myślę, na przykład dla mnie niezwykle jest istotne ten lekceważenie woli części Polaków, żeby powstał tutaj pomnik smoleński, że to jest nawet ten odrzucenie, ktoś mi opowiada, kto pani prezydent odrzucała ten pomysł pomnika świetlnego jako rzekomo faszystowski, prawda? Więc ta jakaś niechęć, no zresztą sposób traktowania przez Straż Miejską tych demonstrujących ludzi tam, albo składających znicze, które były natychmiast uprzątane. No to jest to moje akurat szczególne zarzuty. Myślę, że nie wszyscy warszawiacy może to podzielają, natomiast jeżeli chodzi o te uciążliwości komunikacyjne, to przypuszczam, że każdemu się dały we znaki. Jeżeli chodzi, myślę, i o sytuację w kraju, i sytuację Warszawy, no jedną rzecz, która przyciągała do Platformy Obywatelskiej, to był ten przymiotnik w jej nazwie, obywatelskość, prawda? Że tutaj mówiono, no przecież wszyscy pamiętamy ten 2007 rok, kiedy oskarżano premiera Kaczyńskiego o jakieś tendencje autorytarne, tak? Myślę, że część z tego przypływu uczuć dla Platformy wynikała z takiego właśnie impulsu wolnościowego, że my tutaj właśnie, my tu obywatele, my nie chcemy pewnych rzeczy, że to był taki okres właśnie mobilizacji obywatelskiej, który działał na korzyść Platformy Obywatelskiej. No i dzisiaj się okazało, że Platforma Obywatelska nie jest, prawda, że to nie ona, że to ona tę obywatelskość tłumi, że traktuje prawo instrumentalnie, że wtedy, kiedy telewizja nie odpowiada Donaldowi Tuskowi, to wzywa do niepłacenia abonamentu, wtedy, kiedy Platforma przyjmuje media publiczne, to w zasadzie wzywa do płacenia abonamentu, że jest traktowane instrumentalnie prawo, no w tym sensie, w tym także prawo do udziału w referendów i w ogóle rozpisywania referendum. Także no to ja bym powiedział, że że to samo, co pewnie ten sam impuls, który mógł kiedyś skłaniać do głosowania na Platformę, dzisiaj w zasadzie tych ludzi powinien skłaniać do tego, żeby przeciwko władzy tak jakby oderwanej od rzeczywistości i od ludzi protestować. I choćby, ja bym powiedział tak, choćby polski duch przekory, który, jak dzisiaj mówiliśmy dużo o tym, jak upadł komunizm, i ten komunizm upadł też trochę z polskiego, dzięki polskiemu duchowi przekory. Ten komunizm nigdy nie był taki straszny w Polsce jak w Rumunii czy w NRD, bo zachowaliśmy tego rodzaju, prawda? Tego rodzaju nawet w tych najgorszych czasach. Więc, że ten duch przekory może no, działać również pozytywnie dzisiaj. Myślę, że powinni się warszawiacy młodzi zastanowić, jeżeli władza im mówi: nie idź, nie korzystaj ze swoich praw, no, sceduj je na kogoś innego. No to, że właśnie świadczy to, że tak, no. I co więcej mówi to partia liberalna, i co więcej mówią ci ludzie, którzy rzekomo są przywiązani do praworządności i rzekomo ci, którzy chronią i cenią polską konstytucję, no to to powinna być jakiś sygnał alarmowy i ten polski duch przekory powinien nam podpowiedzieć, czy anioł stróż może jest. Nie, nie, skoro mi mówią nie korzystaj ze swoich praw, ignoruj swoje prawa, czy jedź na grzyby, zajmij się czymś innym, no to nie, to duch przekory powinien, czy anioł stróż powinien podpowiedzieć, jestem obywatelem, korzystam z uprawnień, tych uprawnień demokratycznych, idę się wypowiedzieć i to jest, a czy teraz zagłosuję za, czy przeciw, to jest oczywiście sprawa tego wyborcy. Ja bym namawiał przede wszystkim do poszanowania konstytucji, poszanowania reguł. Zwłaszcza powiedziałbym nawet właśnie przez tych, którzy są zwolennikami Platformy, bo przecież musimy założyć, że w demokracji Platforma nie będzie rządziła wiecznie, że być może za 2 lata inna partia dojdzie do władzy, a wówczas wyborca Platformy będzie mówił: szanujcie nasze prawa, szanujcie nasze uprawnienia, pozwólcie nam zbierać podpisy za referendum, pozwólcie nam głosować. No i Więc to jest, powiedziałbym, to jest nie tylko wyraz szacunku naszego <clears throat> systemu prawnego, ale to jest wyraz szacunku nas, Polaków, do siebie.
Warszawa przeżyła już podobną sytuację. Po długim czasie rządów Pawła Piskorskiego, czyli podobnej opcji jak teraz, nastąpiło zmęczenie warszawiaków i Lech Kaczyński został prezydentem Warszawy. Teraz mamy w pewnym sensie podobną sytuację.
No, sytuacja, my nie wiemy oczywiście jeszcze, jak się potoczą. Być może na przykład to zmęczenie, <clears throat> co byłoby niedobrze. Myślę, gdyby tak się stało w Warszawie, to też mógłby być symptom dla całego kraju, gdyby zmęczenie objawiło się apatią, takim rozczarowaniem. I niestety znowu to wezwanie do niepójścia do referendum, no to może być taki właśnie granie na takim zmęczeniu. Pojawiają się dzisiaj głosy, a to wszystko jedno, a wszyscy politycy są siebie warci, a nikt nic nie zmieni, nie pojawi się żaden cudotwórca. No to jest niestety tak, że i pani prezydent, i pan premier na poziomie krajowym, broniąc swojej władzy, no podważa takie no wiarę obywateli w demokrację, tak? Bo ona się opiera na takim przekonaniu, że zmiana władzy coś przynosi, że udział i partycypacja w tego rodzaju procedurach też coś przynosi. Znowu jak się odwoła, bo tutaj pan redaktor mówi o tym 2007, wszyscy pamiętamy, że wtedy była kampania Zmień Polskę, idź na wybory. No to też dzisiaj byśmy powinni tutaj zakrzyknąć do Zmień Warszawę, idź na referendum, tak? No i dziwię się zresztą, że Fundacja Batorego jeszcze nie prowadzi takiej akcji, którą wtedy prowadziła. No bo to jest, jak mówię, szacunek dla tej instytucji, prawda? Instytucji demokratycznej, dla tego systemu, dla tego ustroju, dla obywateli, dla siebie nawzajem. Szanujemy tych, którzy zebrali podpisy. Jesteśmy za tym, żeby pani Gronkiewicz-Waltz, uważamy ją za doskonałego prezydenta. Idziemy na referendum i dajemy temu wyraz. Głosujemy na Hannę Gronkiewicz-Waltz. No albo ci z nas, którzy są krytyczni, głosują przeciwko. No ale to tak trochę jest, jak w ogóle demokracja opiera się na Na dialogu, na wymianie argumentów. No, to referendum też jest jakimś tego rodzaju dialogiem, tak, między Polakami. Ja mam nadzieję, że to oczywiście, że to będzie początek zmiany, że nie sądzę też, żeby premier Tusk popełnił taki błąd polityczny, żeby po odwołaniu pani Gronkiewicz-Waltz powołał rzeczywiście komisarza, albo żeby prowokował ludzi, a powołał ją jeszcze bardziej na komisarza, że to jest takie znowu bardzo źle o nim świadczące straszenie Polaków, właśnie zniechęcanie ich do udziału w referendum, w ogóle w tych procesach demokratycznych. Nie sądzę. Myślę, że potem będą wybory. No i warszawiacy będą mogli wybrać nowego prezydenta. I myślę, że wtedy też się okaże, jaki jest też bilans rządów pani Gronkiewicz-Waltz, bo też o czym nie mówiliśmy, ale wydaje się, że wiele tych inwestycji było przepłaconych na przykład, prawda? Więc i być może wielu urzędników jest zbędnych. I no tak ten system wymyślono. Mnie niedawno zapytała młoda dziennikarka z jednej gazety, czy partia opozycyjna w Polsce największa ma szansę, jak pan myśli, panie profesorze, czy ona ma szansę na przyjęcie władzy w Polsce? A ja odpowiedziałem na to, wie pani, to jest taki system, on się nazywa demokracja, w którym zakłada się z natury rzeczy, że partia opozycyjna może przejąć władzę. Gdyby nie mogła przejąć władzy, to ten system nie nazywałby się demokracją. No i podobnie jest tutaj, to znaczy w systemie demokratycznym wybieramy prezydenta. Ja rozumiem argument tych, którzy mówią, że za rok będziemy mieli możliwość natomiast dokonać takiego wyboru. Natomiast właśnie <clears throat> my z ducha polskiego republikanizmu dodaliśmy ten element, który ja bardzo cenię właśnie w polskiej demokracji, element demokracji bezpośredniej, którego mi trochę brakuje w Niemczech. No tak, że właśnie grupa, znaczy niezadowoleni obywatele mogą odwołać swojego prezydenta czy burmistrza i Warszawa powinna dać przykład innym, ponieważ to, co się dzieje w Warszawie, będzie no, przykładem, tak, przykładem dla innych miast. I ja nie mówię, że wszędzie należy odwołać samorządowców, ja mówię tylko o tym, że dla innych miast, których burmistrzowie, prezydenci będą wiedzieli, że muszą liczyć się ze swoimi wyborcami, z mieszkańcami, z ich potrzebami, z ich krytyką.
No, że oni są w gruncie rzeczy dla mieszkańców swoich miast, a nie odwrotnie.
Dziękujemy.